Głowica. Ściągamy. Już nawet ściągnięta. To jest płyn. Już wyczyszczona. Już dalej nie dam rady. Papierkiem ściernym teraz. Tutaj w niektórych miejscach to po prostu ślady po moich rękach takich. Trzeba to benzyną wyczyścić. Tłumik. Całe zdjęte, osprzęt. To się lało z tego. Więcej oleju jadło. O. Też wszystko pozdejmowane. Tutaj leżą reszta tych części. Wszystko ładnie, pięknie. Tutaj te łapki. Tutaj rusek. Tu takich nie ma. O, tu w ogóle nie ma. Tu. Czujnik ma swoje lata. Dobra, dziękuję za uwagę. Tutaj będziemy to dokończać. Dziękuję.